Videolaryngostroboskopia jest metodą oceny krtani w świetle stroboskopowym, czyli w świetle przerywanym. Oświetlając krtań tym światłem, jesteśmy w stanie zauważyć szczegóły w krtani, szczególnie dotyczące ruchomości strun głosowych, których to szczegółów nie widać przy normalnym badaniu, czy to lusterkiem, czy badaniu videolaryngoskopowym. Także to jest bardzo, bardzo czuła metoda oceny, co się dzieje na fałdach głosowych, czego nie widać gołym okiem. Ta metoda pozwala nam wykryć bardzo wczesne ogniska nowotworowe w obrębie fałdów głosowych. Wskazaniem do videolaryngoskopii jest chrypka trwająca dłużej niż 2 tygodnie i podejrzenie możliwości dziania się problemu w obrębie fałdów głosowych. Jest to metoda, która bardzo wcześnie jest w stanie wykryć ognisko nowotworowe w obrębie fałdów głosowych. Wcześniej niż pobranie wycinka na przykład, które jest już metodą uszkadzającą, jest metodą operacyjną. A to jest metoda zachowawcza, także bardzo ważne wskazanie.